Dzień dobry, Marcin Truk, Telewizja Niezależny Lublin. Witam w kolejnej edycji programu Michalkiewicz po lubelsku. A gościem oczywiście jest pan redaktor Stanisław Michalkiewicz, którego również witam serdecznie. Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie redaktorze, nikt nie wie, co o tym myśleć, a myśleć przydałoby się na pewno sporo nad tym, co się ostatnio działo w Polsce, zwłaszcza jeśli chodzi o serię niewyjaśnionych do tej pory pożarów. Owóż, kilka pożarów w Warszawie, w Bytomiu, w Puszczy Kampinoskiej, w Grodzisku Mazowieckim i na koniec na deser jeszcze w Poznaniu w szkole pożarniczej. Zachodzą w głowę dziennikarze, zachodzą w głowę politycy. Przypadek to, jakieś fatum, czy może, nie daj Boże, jakiś sabotaż, czy jakieś inne przyczyny? Jak to rozumieć, panie, panie redaktorze?
Panie redaktorze, no ja z dawnych czasów pamiętam, to znaczy z głębokiej komuny, podobną sytuację. Przed piątym zjazdem Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej w samej Warszawie wybuchło pięć pożarów takich dużych. No i wtedy na mieście krążyły fałszywe pogłoski, że to jest pięć pożarów na piąty zjazd. Nie wiem, z jakiej okazji te pożary wybuchają, ale bardzo możliwe, że wybuchają z okazji wyborów do Parlamentu Europejskiego, a być może w związku z wprowadzaniem Zielonego Ładu. No bo każdy pretekst jest dobry, żeby tutaj wybuchł pożar. Notabene jest to zgodne z przewidywaniami pana prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego, który przecież razem z innymi aktywistami nie od dzisiaj mówi, że planeta płonie. No to jak płonie, to gdzieś muszą te pożary wybuchać. Bo jakby, co by to było, jakby nic, nie było nigdzie pożarów, a głos, ci aktywiści by głosili hasło, że planeta płonie. No to brzmiałoby to niewiarygodnie, a pożary dodają wiarygodności temu hasłu, że planeta płonie. Jak płonie, jak musi płonąć, no to płonie.
No, I krótko powiedziawszy, znowu emisja, znowu nas obciążą kosztami i taki to nasz interes.
Panie redaktorze, no biednemu zawsze wiatr w oczy, wie pan. Czy to planeta płonie, czy tam przypadkowe pożary wybuchają, to tak czy owak, jak to na wojnie. Francuzi mówią à la guerre comme à la guerre, straty muszą być.
No cóż, miejmy nadzieję, że kolejnych pożarów nie będzie.
O, dlaczego, proszę pana? Jak tutaj planeta zasmakuje w, w tym, żeby sobie trochę popłonęła, to będzie płonąć, aż miło będzie popatrzeć.
Czyli mówi,
Jeszcze w dodatku, jeszcze tego nam brakuje, żeby się zapaliły jakieś zbiorniki z ropą, na, z ropą albo z benzyną, albo lasy, żeby się zapaliły. Wszystko dopiero przed nami, panie redaktorze.
no w Puszczy Kampinoskiej już pożar był.
No, no to, no, ale to jedna jaskółka nie czyni wiosny. Dopiero wszystko przed nami, powiadam.
Czyli palimy się do tego, żeby wdrożyć Fit, Fit for fifty-five, jak to się mówi.
No nie, no to po prostu z różnych powodów się palimy. Na przykład palimy się do tego, żeby wejść do strefy euro. No to skoro się palimy, żeby wejść do strefy euro, to muszą być tego jakieś zewnętrzne objawy, no bo jak by to było, gdybyśmy my się palili, a tu nic nie płonęło.
Natomiast pali się naszemu rządowi chyba ziemia pod nogami, bo nasz rząd się teraz gwałtownie rekonstruuje, więc ci, którzy jakby byli tymi, jak to kiedyś Lech Wałęsa określał, zderzakami, ewakuują się do Unii Europejskiej, a przynajmniej przygotowują się dzielnie do tego, żeby się ewakuować, a na ich miejsce przychodzą następcy. No i teraz mamy pana ministra Siemoniaka w miejsce y, poprzednika.
Pana Kierwińskiego.
Tak.
No, pan Kierwiński, wie pan, to myślę, że on tutaj, jeśli pan pozwoli, panie redaktorze, tutaj przypomnę taką diagnozę Józefa Stalina z końca wojny w Europie, kiedy to Adolf Hitler się zastrzelił i Józef Stalin taką diagnozę dał.
Mhm.
Obawiając się sądu zagniewanego ludu, Adolf Hitler się zastrzelił. No to wie pan, pan minister Kierwiński miał powody, żeby się obawiać sądu zagniewanego ludu, podobnie jak wszyscy inni ministrowie. Wielce czcigodny minister Pupka, wielce czcigodny minister pułkownik Sienkiewicz, który tam zasłynął z angażowania silnych ludzi, że tak powiem, w resorcie kultury. Także na wszelki wypadek dobrze jest, jak się schronią za murami Parlamentu Europejskiego, gdzie będą korzystali z immunitetu. No i to zawsze jest bezpieczniej.
No pan premier Tusk zapewniał, że już dokonali tego najważniejszego dzieła i teraz mają, jak to się mówi, wolne.
No a co ma mówić premier Tusk, że ich spuszcza z wodą do przytułku luksusowego dla byłych ludzi?
Przecież to by było niegrzeczne, gdyby tak powiedział, więc musi taką inną diagnozę, że Murzyn zrobił swoje, Murzyn może odejść choćby i do Parlamentu Europejskiego.
Byłby aż taki okrutny?
Panie redaktorze, jak Reichsführerin Ursula von der Leyen wyda rozkaz, to, to się nie dyskutuje z takimi rozkazami, bo gdyby Donald Tusk zaczął odczuwać jakieś ludzkie uczucia w rodzaju litości czy współczucia, to zaraz by mu przypomniała, skąd mu wyrastają nogi. Skoro my to wiemy, to on wie o tym jeszcze lepiej od nas.
No, czyli krótko powiedziawszy, nie ma miętko.
Nie, to proszę pana, życie to jest bitwa, zwłaszcza jak się wykonuje zadania zlecone przez Reichsführerin Ursulę von der Leyen, to tutaj, tutaj nie ma miejsca na żadne polskie safandulstwo, tutaj jest pruska dyscyplina.
Ein Union, ein Partei, ein Führerin.
No tak, no tak. Ein Reichsführerin, tak jest.
No cóż, zobaczymy, co będzie dalej z tych całych roszad wynikało.
No ja muszę powiedzieć, panie redaktorze, że jestem rozczarowany trochę tą głęboką rekonstrukcją rządu, dlatego że się spodziewałem, że po ministrze pułkowniku Sienkiewiczu na stolcu ministra kultury swoim zadem zasiądzie moja faworyta, wielce czcigodna Joanna Scheuring-Wielgus, która się składa z samych zalet, no ale nie zasiadła. Widocznie Donald Tusk, albo nie wiem, ktoś jeszcze wyżej w niego, od niego stojący w hierarchii, nie, jakby tu powiedzieć, nie docenia tej mojej faworyty Joanny, wielce czcigodnej Joanny Scheuring-Wielgus, chociaż jak powiadam, składa się ona z samych zalet.
A to takie niedocenienie.
Jakąś inną panią tam wzięli na ministra kultury, to znaczy Donald Tusk wciągnął ją na członka swojego rządu.
Ups. Mhm. No, mamy w końcu, jak to się mówi, niebinarność i tak dalej, więc
Tak, tak, nie, to jasne. Panie redaktorze, jak no nie bardzo wiadomo, jak tutaj zdefiniować zwycięzcę konkursu Eurowizji, bo ja przynajmniej nie potrafię tego. No, zwyciężyła osoba. Powiem tak, że zwyciężyła osoba, a jak tę osobę bliżej sprecyzować, to już ta straszliwa wiedza jeszcze nie jest mi dostępna.
starożytni P R L-anie, że tak powiem, mieli takie powiedzenie homo nie wiadomo.
O, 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 to, to już jest jakieś, to już jest jakiś konkret, ale też niezbyt konkretny.
No ale w każdym razie nie było wiadomo, co to za homo.
No, z dwojga złego to lepsze to, ta prawda, tak.
A skoro nie wiadomo, to też i nie wiadomo, kiedy w końcu zdecydują się nasi rządzący na wyposażenie naszego kraju we względnie bezpieczne elektrownie jądrowe. Bo jak dotąd były plany takie, że elektrownia, pierwsza elektrownia jądrowa zacznie oddawać moc gdzieś w okolicach dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku, a teraz po skrupulatnych analizach, badaniach, testach i, prawda, wywlekaniu sprawy na lewą stronę, czasem powielokroć, okazuje się, że najwcześniej pierwsza elektrownia jądrowa może stanąć w roku, no, circa dwa tysiące czterdziestym. Czyżby jakaś ukryta metoda działania, czy jakiś ukryty plan?
Ja myślę, że Niemcy nie życzą sobie tego, żeby w Polsce rozwijała się energetyka jądrowa, dlatego że Niemcy by, myślę, wolały. No proszę sobie wyobrazić, panie redaktorze, że jest pan niemieckim kanclerzem, albo przynajmniej Reichsführerin Ursula von der Leyen. Ja wiem, że to nieprawda, ale co nam szkodzi sobie wyobrazić? To co, będąc na stanowisku niemieckiego kanclerza, życzyłby pan sobie, żeby w Polsce się rozwijała energetyka jądrowa i żeby Polska w ten sposób mogłaby się, mogła się energetycznie uniezależnić od Niemiec? No po co? Lepiej, żeby Polska nie była energetycznie uniezależniona od Niemiec, tylko żeby była uzależniona. Tak z punktu widzenia niemieckiego jest lepiej. I z punktu widzenia Reichsführerin Ursuli von der Leyen, czy tam kolejnego Reichsführera, który zostanie mianowany po wyborach do Parlamentu Europejskiego, jest lepiej, kiedy wszystkie bantustany, a zwłaszcza takie jak Polska, zależą również energetycznie od Brukseli. Nie tylko finansowo, ale również energetycznie.
Ja jeszcze tutaj pozwoliłbym sobie wietrzyć jeszcze jeden podstęp, a mianowicie pamiętajmy o lobby niemieckim, tych tak zwanych zielonych, którzy mówią, że elektrownie jądrowe są B, więc jeżeli Niemcom udałoby się przepchnąć przez Parlament Europejski rezolucję potępiającą budowanie elektrowni jądrowej, no to nasz rząd miałby znakomitą wymówkę, żeby zaniechać tegoż wrażego procederu.
No to bardzo możliwe, że nowy Parlament Europejski taką rezolucję uchwali. Wie pan, jeżeli będzie zapewniony odpowiedni skład tego Parlamentu Europejskiego. Tego nie jesteśmy pewni, dlatego że w Europie ma miejsce taka reakcja newtonowska.
Mhm.
Isaac Newton mówił, że każdej akcji towarzyszy reakcja, tylko skierowana w przeciwnym kierunku. I z czymś takim mamy do czynienia, albo nam się wydaje, że mamy do czynienia, dlatego że na tę akcję W kierunku pogłębiania integracji, to znaczy przyspieszonej budowy czwartej Rzeszy, pojawiła się reakcja w postaci oporu przed pogłębianiem integracji.
Mhm.
No i zobaczymy, czy to są, ja już to się powtarzam, ale y, trzeba powtarzać takie rzeczy, przekonamy się, czy y, to są ostatnie podrygi ginących historycznych narodów europejskich, czy też to zapowiada jakąś nową falę w europejskiej polityce. O tym się wkrótce przekonamy.
No zobaczymy w takim razie podczas tych wyborów, która opcja przeważy. Czy opcja tak zwana postępowa, ta proeuropejska i będziemy się dalej integrować, kto tylko może i nie może, czy też może nastąpi jakaś chwila otrzeźwienia i zaczniemy wracać do korzeni, których zaczęliśmy, budując Europę.
Jeszcze trzeba dodać, jeszcze trzeba dodać do tego, że na ten proces budowy czwartej Rzeszy nakłada się drugi proces, mianowicie, i tutaj też mamy, też to się jedno z drugim łączy, mianowicie rewolucji komunistycznej. I celem rewolucji komunistycznej, czy jednym z celów rewolucji komunistycznej jest zmiana stosunków własnościowych. To znaczy likwidacja własności prywatnej. I ten wynalazek, który, to, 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 ta seria wynalazków, która w skrócie nazywa się Zielonym Ładem, to w tym kierunku zmierza. W tym kierunku zmierza, żeby doprowadzić do stopniowej, nie takiej metodami bolszewickimi, gwałtownej, tylko stopniowej, łagodnej likwidacji własności prywatnej. No i jeśli to się przekonamy, która tendencja bierze górę.
No już zresztą zaczynamy być liderem w oszczędzaniu środowiska, jeśli chodzi o emisję C O dwa, ale nie dlatego,
No, panie redaktorze, jakim liderem? Jeszcze trochę pożarów i spadniemy na ostatnią pozycję.
a to już panu, panie redaktorze, wyjaśnię, jakim liderem.
No.
Mianowicie badania pokazują, że jeśli chodzi o emisję, jeśli chodzi o przemysł i inne tego typu pochodne, to liczba wyemitowanych związków typu C O dwa spadła u nas nawet do osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent w stosunku do pierwotnego, wyjściowego, prawda, poziomu. Dlaczego? A nie dlatego, że zaczęliśmy stosować nagminnie super nowoczesne technologie, tylko dlatego, że zamykają się u nas po prostu firmy, które były trucicielami.
No tak, no jak nie, jak się niczego nie wytwarza, to siłą rzeczy, panie redaktorze, to jest w tym wszystkim, w, ty, w tym morzu plusów ujemnych jest jeden plus dodatni, że umrzemy zdrowsi.
To od razu mi ulżyło w takim razie, panie redaktorze.
O, widzi pan, trzeba myśleć pozytywnie i od razu, proszę pana, humor się poprawia.
No ale żeby było pozytywów jeszcze więcej, to nasz rząd, nie tylko nasz rząd i w ogóle generalnie Parlament Europejski już rozważa, żeby nas jeszcze bardziej uszczęśliwić w postaci takiej, żebyśmy pracowali nie pięć dni w tygodniu, tak jak powiedzmy w tej chwili pracujemy, tylko już cztery dni w tygodniu.
Panie redaktorze, to jest, można powiedzieć, że to jest postępowy pomysł, ale bardzo zapóźniony, przynajmniej w stosunku do swojego literackiego pierwowzoru. Pozwoli pan, że zacytuję taki wierszyk przedwojenny jeszcze Juliana Tuwima, tam pod tytułem Wiosna poety proletariackiego. I znowu wiosnę widzą me klasowo nastawione oczy. Precz z rządem, wiwat K P P i półgodzinny dzień roboczy. To jest dopiero ideał, do którego dążymy. Więc czterodniowy tydzień pracy, owszem, tak, jasne. Muszę powiedzieć, że w przypadku niektórych zajęć jest to możliwe. Ja z własnego doświadczenia mogę to potwierdzić. Kiedy w siedemdziesiątym, sześćdziesiątym dziewiątym roku zacząłem pracować jako urzędnik w Miejskim Zarządzie Gospodarki Terenami w Gdańsku, no to praca, jaką tam miałem do wykonania, zajmowała mi dwie godziny dziennie mniej więcej. Ale nie mogłem, wie pan, się ruszyć od biurka, ani książki czytać i tak dalej, bo w, w pokoju, w którym pracowałem, siedziały dwie takie starsze panie i one bez przerwy coś robiły, więc nie mogłem tutaj nawet stworzyć wrażenia, ale rzeczywiście takie biurokratyczne zajęcia można skrócić nawet do półgodzinnego dnia roboczego, więc ten ideał jest osiągalny. Inna rzecz, że po co zatrudniać, po co funkc- mają funkcjonować takie urzędy, to jest całkiem osobna sprawa. No ale tutaj wiadomo, że musi być zatrudnienie socjalne. Jak wszyscy mają być zatrudnieni, bezrobocie ma zniknąć, no to rzeczywiście nie ma innej rady, tylko skracać czas pracy. No a z czego mają ci pracownicy ze skróconym czasem pracy czerpać dochody? No tu odpowiedź jest taka, nie trzeba głośno o tym mówić, ale my tutaj politycznej poprawności nie obserwujemy, tylko mówimy prawdę. Jedynym źródłem zaopatrzenia to będzie zadłużanie państwa. Tak, taka jest odwrotna strona medalu tych dobrodziejstw komunistycznych.
No, Polak, znając naszą mentalność, to zacząłby zaraz dorabiać na boku.
Ale
No ale gdzie dorabiać na boku, panie redaktorze, jak wszystkie firmy się pozamykają i tylko urzędnicy będą rozdzielali zasiłki, to nie będzie można nigdzie dorobić na boku, chyba że, że tak powiem, w charakterze cór Koryntu. No to tutaj tak, tutaj, ponieważ ludzie będą mieli dużo wolnego czasu, więc tu rzeczywiście rozmaite, sektor usług może się rozwinąć.
jeśli chodzi o kwestię zasiłków, o których pan był uprzejmy wspomnieć, to nie zapomnijmy również tego planu, który mówi o tak zwanym dochodzie bezwarunkowym, czyli takim bezwarunkowym, gwarantowanym, różne są nazewnictwa, ale w każdym razie tak czy inaczej od urodzenia do śmierci należy się jaka, jakaś określona kwota człowiekowi, czy stoi, czy leży, czy wykazuje aktywność, czy nie wykazuje aktywności, ma dostać swoją tak zwaną dolę i koniec.
Gwarantowanym, tak. Panie, tak. Panie redaktorze, no to jest u nas, u nas to może być pomysł bardzo popularny, ale to też ma swój plus ujemny, dlatego że w Szwajcarii na przykład niedawno odbywało się referendum w tej sprawie i mądry naród szwajcarski odrzucił taki pomysł.
Mhm.
Zdecydowanie odrzucił taki pomysł. No ale Szwajcarzy zawsze byli mądrzejsi od nas.
Natomiast Finowie, o dziwo, byli nawet zadowoleni z tego rozwiązania, bo stwierdzili, że ci, którzy tam dostają te pięćset euro miesięcznie, są bardziej przedsiębiorczy, bardziej zadowoleni z życia.
No, proszę pana, są przedsiębiorczy, jak dostają pięćset euro miesięcznie za nic, to, to po co oni mają być przedsiębiorczy?
No takim wyszło z badań. No tego też sam nie wiem, szczerze powiedziawszy.
Chyba żeby, chyba żeby innym pożyczali na wysoki procent, ale to chyba Finowie nie słyną z takich umiejętności. To zupełnie inny naród słynie z takich umiejętności.
Oj, chyba nie. <laughs> Oj, chyba tak. <laughs> Panie redaktorze, no cóż, niezbadana jest natura ludzka i jak to się mówi z rosyjska, bez wodki nie razbieriosz. Jednym się dane pomysły będą szalenie podobały, drugim wręcz przeciwnie. Czas pokaże, który tak naprawdę pomysł miał rację. A cóż, czas nasz też dobiegł końca i będziemy musieli się pożegnać, ale mamy nadzieję, że będziemy mogli się spotkać jeszcze raz kolejny za tydzień. Szanowni Państwo, dziękuję dzisiaj za uwagę i polecamy się głęboko pamięci, zwłaszcza pamięci finansowej, jeśli tak można powiedzieć, ponieważ jako się rzekło, jesteśmy telewizją, która jest skazana wręcz na państwa mecenat, ponieważ nie jesteśmy żadnym pupilkiem żadnej władzy, uchowaj Boże.
to jesteśmy uzależnieni od tego, czy Państwo zechcą nam wpłacić jakieś wsparcie finansowe. Więc zachęcam i bardzo proszę o to, żebyście Państwo nas wspierali dalej, to my będziemy mogli się odwdzięczać między innymi takimi programami jak z udziałem pana redaktora Stanisława Michalkiewicza, którego również pozdrawiam i bardzo dziękuję za przybycie wirtualne, ale jednak do studia. Dziękuję Państwu za uwagę, dziękuję panie redaktorze, miłego dnia życzę Państwu.
Dziękuję bardzo.